Cześć, witam was, jestem Forlify. Widzimy się dzisiaj w kolejnym odcinku Tajemnice i ciekawostki w CSGO. Mam nadzieję, że odcinek się spodoba. Dzisiaj trochę tak bardziej jesteśmy w kuchni. No i tak naprawdę to tyle, więc zapraszam do odcinka. Tak więc zacznijmy od pierwszej ciekawostki, która jest na mapie Dedas 2. Teraz zaprezentuję wam, co się dzieje, jeżeli wejdziemy w jakieś ściany latając. Dzieją się takie trochę dziwne rzeczy, nie są oteksturowane niektóre rzeczy i po prostu tak wygląda, ale zobaczcie, co się tutaj dzieje. Ogólnie ciekawostkę przysłał mi użytkownik Domingo, więc dzięki. Wchodząc w tą ścianę, robi się jakieś dziwne wiksy, taki trochę naćpany jestem, nie wiem. Nie wydaje mi się, żeby to było zrobione specjalnie, ale czemu akurat tylko w tym miejscu, albo może jeszcze w jakimś się to dzieje? Czemu akurat tutaj jest coś takiego, a na przykład jak wejdę tutaj, to nic czegoś takiego nie ma. No to jest bardzo ciekawa rzecz. Dobra, przejdźmy do kolejnej ciekawostki. No i znajdujemy się na mapie Overpass. Tutaj pokażę wam 5 ciekawostek. Pierwszą jest taka, że rzucając granata tutaj do fontanny, rozpryskuje się woda, ale zobaczcie, tutaj tak jakby też była woda. To jest taki trochę błąd gry, że nie dopatrzyli. Tutaj no nie wygląda to dobrze i powinno to zostać troszeczkę naprawione. To nie jest jakieś okropne, no bo kto rzuca granata do fontanny, no ale przed chwilą jak to zobaczyłem, to pomyślałem, że dam to do odcinka. Kolejną rzeczą z granatami na Overpass jest to, że jeżeli takiego rzucimy w balona, to te balony się nie rozwalą po rzuceniu, tylko dopiero po wybuchu, no to chyba normalne. Czyli rzucając właśnie w tego balona granatem, on nie wybuchnie, ale zobaczcie, na przykład jakbym rzucił flashem, to takowy wybuchnie, więc to jest całkiem ciekawe, czemu grenade nie powoduje takich samych obrażeń jak flash. No nie wiem, ale przejdźmy do kolejnych ciekawostek na tej samej mapie. No dobra, zobaczcie tutaj na tło mapy, jest to jakieś miasto, ale ja wiem, co to za miasto, może wy też, ale już wam tłumaczę, jakie to jest miasto. Jest to Praga, więc to jest całkiem ciekawe, ponieważ ta cała mapa jest niby w Niemczech, ale jest tutaj miasto, to jest Praga, po czym można to poznać? Ogólnie po zabudowie, po tym moście tutaj na środku. Wybaczcie, nie mam celownika, wyłączyłem sobie niechcąco, no ale nieważne. I po tym tutaj na samym środku, co jest teraz nad nożem, zamku, kościele, nie wiem naprawdę, co to jest. Wydaje mi się, że kościół albo coś w tym stylu. Wybaczcie za moją niewiedzę w tym wypadku. No i powiem wam, że jest to całkiem ciekawe, że w ogóle mogą takie coś użyć. Okej, dalej jesteśmy na overpassie i tutaj możecie zobaczyć taką oto wieżę.
Jest ona wzorowana na właśnie berlińskiej wieży. Ogólnie jest tam taras widokowy, jakaś restauracja, to oczywiście w prawdziwej wersji, no bo tutaj to chyba raczej nic nie ma. Jest ona całkiem podobna, choć nie jest dokładnie taka sama. I jest to najwyższy budynek, jaki jest w Niemczech, więc to jest taka ciekawostka w ciekawostce. No. Idąc z respa TT w tą stronę, możemy dostrzec tutaj takie wejście do klubu. I tutaj z tego klubu gra muzyka. Ja tutaj sobie wlecę, żeby bardziej było to słychać. I ciekawostką jest tutaj to, że ta muzyka pojawiła się już w jednej grze Valve'a, czyli w Portalu dwójce. To było chyba bodajże w jakiejś walce z bossem, z takim robotem. No, więcej wam nie powiem, ponieważ nie grałem w tą grę. W międzyczasie w internecie zauważyłem, że to graffiti, które tutaj jest, czyli One Up, zostało wykonane tak w prawdziwym życiu na jakimś metrze w Berlinie, więc ciekawe, czy to było przypadkiem zrobione, czy raczej wzorowane. Choć bardziej mi się wydaje, że wzorowane. Ja dużo o tym nie wiem, co to może jeszcze znaczyć one up, no nie wiem, jeden do góry, nie wiem, one up, jeden wyżej, jeden więcej. Jakieś takie znaczenie. Dobra, ale tak naprawdę to tyle z Overpassa i możemy w końcu przejść na inną mapę. Ok, przenosimy się na mapę Schutz, jest to bodajże tryb Deathmatch i tutaj ciekawostką są parę plakatów z ładnymi paniami tutaj na ścianach. To jest pierwsze takie całkiem fajne zdjęcie, szkoda, że takie rozpikselowane. Drugie chyba jest tu, tylko że tu nie dużo widać, ponieważ są tu jakieś kobiety, ale to już na maksa rozpikselowane, ponieważ to był taki mniejszy rysunek. Tutaj nie ma żadnego i trzeci chyba jest tutaj, tak jest. I tutaj także jest trochę większa jedna babka, też bardzo fajne. No i tak naprawdę to było na tyle z tej ciekawostki. Tak naprawdę ta ciekawostka, którą teraz pokażę, jest stara jak CSGO, ponieważ nie została naprawiona do dzisiaj, ponieważ jest to lekko swego rodzaju błąd. Pokażę wam teraz, o co chodzi. Myślę, że większość z was o tym wiedziało, ponieważ to było tak znany błąd, że się no po prostu nie da go nie znać. Podkładając pakę, stojąc na tym, po prostu tak naprawdę ukrywa się ją i nic nie można zobaczyć. Jedynie słyszeć właśnie uszami, gdzie ona może być. No, zobaczcie, to jest troszeczkę chamskie, jeżeli ktoś tak splątuje. A na turniejówkach kiedyś można było dostać za coś takiego bana, ale teraz chyba nawet nie da się grać na tej mapie turniejówek, więc problemu tak naprawdę nie ma. Lecz jednak, no powiedzmy sobie szczerze, powinni to naprawić. Jesteśmy na mapie Inferno, dokładnie na bombsite A. I tutaj sobie przechodząc, tutaj chyba są dywany albo apartamenty, już sam nie pamiętam. Tutaj sobie podgłośnię szybko. Słyszymy jakieś dziwne dźwięki, które dochodzą za tych drzwi. Za chwilę usłyszymy psa. Uwaga, poczekajmy na niego.
Tak jak słyszymy, jest tam pies za tymi drzwiami, warczy. I to, nie wiem, może jest uwięziony, co się tam dzieje. Przedostatnią ciekawostkę zacznijmy od tego, że mapa Nuke jest osadzona w Niemczech. Więc dobrze, zrozumiale by było zrobione to, jeżeli jednostka, którą grają tutaj CT, byłaby z Niemiec. Jednak tak nie jest, ponieważ jest z Anglii. Tak więc jeszcze do tego dochodzi to, że trailer CSGO był właśnie robiony na Nuke'u i w tym trailerze jednostka, która była po stronie CT, nie była tą jednostką. Ta jednostka nazywa się SAS, pochodzi oczywiście z Anglii, tylko była tutaj jednostka GSG 9, która jest niemiecka i w trailerze nie było błędu, a tutaj jest troszeczkę błąd, ponieważ czemu na niemiecką, nie fabrykę, tylko elektrownię miałby przyjeżdżać angielscy antyterroryści? To jest całkiem ciekawe. A zastanawiałem się nad tym, czy nie zrobić by całego odcinka poświęconego właśnie jednostkom w CS, ponieważ każda jednostka się czymś różni, teksturami ręki, samymi teksturami, jak się cień odbija i tak dalej, na jakiej mapie jaka jednostka jest, to jest całkiem ciekawe i możecie dać znać, czy chcecie taki odcinek na moim kanale. No i na koniec całkiem fajna ciekawostka o tym, że broń może uratować nam życie, oczywiście w CSGO. No i zobaczcie, tutaj jest taki filmik, w którym człowiek jakiś podnosi sobie spokojnie AWP. Ale zobaczcie, co się dzieje. Podnosząc tą AWP wypada mu M4A4, którą antyterrorysta strzela i ratuje właśnie życie terroryście i nie umiera przez to. I mógł nawet przez to wygrać całą rundę, więc jest to całkiem ciekawe. Oczywiście nie ma tu żadnego błędu w tym. No i powiem szczerze, że jakby mi taka sytuacja się przytrafiła, to bym był nahypowany strasznie na to. I to tak naprawdę byłoby na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że przyślecie mi jakieś fajne ciekawostki. Ślijcie na e-mail podany w opisie. Mam nadzieję, że właśnie podobał się odcinek. Dajcie łapkę w górę, komentujcie, jeżeli cokolwiek źle zrobiłem, to możecie powiedzieć, coś, no nie wiem, dodać nawet. Jeżeli się podobał odcinek, to możecie nawet napisać w komentarzu, że jest zajebisty odcinek i żeby robić tego więcej, to zawsze mnie troszeczkę zmotywuje. No i oczywiście subskrybuj mój kanał, więc to było na tyle. Na razie.